Cześć widzowie! Stwierdziłam, że powiem wam moim zdaniem, o co chodzi z tym LABUBU. No to za pierwszym razem, jak to zobaczyłam, no to stwierdziłam, dobra, tam zwykła maskotka, tam jakoś wielkiego wow mi to nie robiło. Ale niektóre rzeczy się w nich mi nie podobały, że mają takie futra, takie no trochę brzydkie kolory moim zdaniem, a ja nie lubię takich kolorów, takich plastelinowym, chyba dobrze mówię. No chyba, że jeszcze zielony i brązowy, tak? No i może ten uśmieszek, chociaż czasami bywa spoko, ale ja tu bardziej wolę ten uśmieszek taki chyży na jakichś maskotkach, na jakichś lisich maskotkach typu FNAF, coś takiego. <clears throat> No i nie lubię za bardzo jakby ludzkich twarzy, nie? Jakby nie lubię kremowych tych twarzy. Właśnie nie lubię tych ich twarzyczek w kremowych tych buźkach takich jak laleczki. Ale najbardziej <laughs> rozbroiła mnie ta cena, nie? Ja nawet nie uwierzyłam, że to może być tak drogie. A poza tym jakby to miałoby być drogie, to musiało być to wielkie wow, a to była zwykła maskotka, która cholernie dużo kosztuje i no jakby dobra, wiem, że no wszystko można, ale chyba są jakieś granice, nie? Dobra, mogłoby być jeszcze tak do 200 ziko jakaś maskotka, ale ona musi być naprawdę boska. Ale to jest, tak, to jest zwyczajny ten. Zwyczajny maskotka. Przecież to nawet nie jest maskotka, tylko jakiś brelok na torebkę. <laughs> Ale uwiodła mnie na pewno historia stworzenia tej maskotki. A tak, no. Bardziej to mnie jeszcze bardziej to zniechęca to, że to jest taka moda na to i ludzie za tym szaleją. Jest taki zbyt nadmierny konsumpcjonizm, a ja tego nie lubię. Wręcz nie cierpię. Aż nawet nie wiem, co gorsze, czy nadmierna konsumpcjonizm, czy moda, chociaż no w sumie na jedno i to samo w sumie wychodzi, bo to jednak się ze sobą łączy, więc no nie lubię. Właśnie jak jest moda na coś, to potrafię to wręcz nawet znienawidzieć. A tak bym powiedziała, że to są zwyczajne maskotki według mnie.
Tylko mnie jakoś nie jarają. Nawet jakby chyba miały normalne futrzaste twarze, to raczej nie. Raczej chyba bym tego nie wzięła. Chyba że to by były liski w Naprzeloku. Ale nie, nie. Bym dała normalnie temu 5 na 10, ale przez ten hype, jeszcze te twarzyczki, to by to dostało raczej mocne 4 na 10, nie? No dobra, to wszystko. Pa.